Kia, movement that inspires.
Dzień dobry, witam serdecznie na kanale Kia oczami doradcy. Dzisiaj najchętniej wybierany SUV, czyli Kia Sportage, limitowana wersja wyposażenia na 30-lecie modelu Kia Sportage Anniversary Edition, hybryda w kolorze Black Pearl. Zapraszam na krótki film, zapraszam na prezentację. Obejrzyjmy sobie ten samochód z bliska. Kia Sportage, hybryda, czyli 1.6 turbo, benzyna 180 koni, do tego silnik elektryczny o mocy 60 koni, w sumie 230 koni, 350 Nm momentu obrotowego i przyspieszenie od 0 do 100 na poziomie 8 sekund. Sześciobiegowy hydrokinetyczny automat, ale nie taki zwykły hydrokinetyk. Hydrokinetyk zmodyfikowany pod rozwiązania hybrydy i hybrydy typu plug-in, czyli po prostu konwerter hydrokinetyczny został zastąpiony silnikiem elektrycznym. Po co? Ano po to, żeby przełączanie między trybem elektrycznym, hybrydowym, spalinowym odbywało się jeszcze szybciej, jeszcze płynniej i bezawaryjnie przede wszystkim. To najważniejsze. Limitowana wersja wyposażenia Anniversary Edition na 30-lecie modelu, czyli pakiet wyposażenia o wartości 15 tysięcy złotych w cenie 10 tysięcy złotych do wersji L. No i jeżeli chodzi o wyposażenie, to mamy tutaj reflektory full LED, mamy system hamowania autonomicznego, aktywny tempomat, czujniki parkowania przód-tył, dwupoziomowy aktywny asystent pasa ruchu, składane lusterka, kluczyk zbliżeniowy. No i jeżeli chodzi o wersję limitowaną, to mamy tutaj Piano Black, dymiony chrom, felgi osiemnastki, które znamy z wyższych wersji wyposażenia, w zasadzie które znamy z wersji GTLine, czarne listwy wokół szyb, tutaj ta listwa również dymiony chrom, ciemne szyby, czarny reling, LEDowe światła również z tyłu. No i ten dyfuzor tutaj ładnie wygląda. Ciekawie robi się również w środku. Podświetlane klamki i wykończenie wersji limitowanej. Wszystko wykończone na miękko. Tutaj taki zamsz i taka zielonkawa tapicerka ze skóry wegańskiej. Fotel elektryczny, podgrzewany, wygodny, dobrze wyprofilowany. Tak wygląda tapicerka z bliska. Kierownica skórzana, podgrzewana, wielofunkcyjna, cyfrowe zegary, które znamy z wyższych wersji wyposażenia. Nawigacja z dostępem do internetu z usługami Kia Connect, dwufunkcyjny panel, wspomniany pakiet zimowy i selektor zmiany biegów Shift by Wire. Sufit czarny, Wykończenie z tyłu. Skrajne siedziska podgrzewane z dwustopniową regulacją. Kanapa z regulacją kąta nachylenia oparcia. Na środku podłokietnik z dwoma uchwytami na kubek, albo tą środkową część można oczywiście położyć do płaskiego, czyli kanapa dzielona 40, 20, 40. Nawiew dla pasażerów z tyłu, USB-C do ładowania urządzeń przenośnych. Tutaj mój ulubiony zagłówek, można sobie tutaj zawiesić marynarkę, kurtkę, torbę, co kto chce. No i tyły foteli wykończone plastikiem. Po bokach mamy dwa isofiksy. Tu są uszy schowane. Po drugiej stronie tak samo. Dużo miejsca z tyłu, dużo miejsca nad głową. Wlew paliwa otwieramy z zewnątrz. No i bagażnik. Tutaj akcesoryjna elektryczna klapa bagażnika. 3900 zł dopłaty. Przycisk zamykania w fabrycznym miejscu. Tutaj sznureczek do awaryjnego otwarcia. Można go sobie tutaj wcisnąć, żeby tak bezczelnie nie wisiał. No i 587 litrów pojemności przestrzeni bagażowej. I stąd można również złożyć oparcia. A tu pod spodem koło dojazdowe. Tą podłogę można oczywiście podnieść również wyżej. W ten czas będziemy mieli płaską podłogę po złożeniu siedzeń. Gniazdo zapalniczki, zaczep na siatkę, roleta. Fajnie, bo są prowadnice, czyli nie ma problemu z zaciągnięciem rolety. I tak wygląda przestrzeń bagażnika po zaciągnięciu. Czyli mamy tutaj elektryczną, akcesoryjną klapę bagażnika. I jeszcze raz zajrzyjmy do tyłu. Ochronne nakładki na progi, dużo miejsca na nogi, dużo miejsca nad głową. Szybki rzut na deskę. I fotel pasażera również w elektryce, również podgrzewany, wygodny, dobrze wyprofilowany. Ładna ta tapicerka. Fajna odmiana. Deska miękka. Schowek. Tutaj z tej perspektywy widać zakrzywienie ekranów.
Tutaj mamy radar do hamowania autonomicznego i tablicę WE. Dlaczego WE? Wynajem długoterminowy Kia for Business. Czyli w jednej racie, stałej racie mamy tak naprawdę wszystko. Opony, serwisy, przeglądy i co najważniejsze ubezpieczenie AC, OC, NNW na cały okres najmu. Przebieg, okres najmu, wkład własny oczywiście do ustalenia. 58 552 36 36. Zapraszam do kontaktu. Cyfrowe zegary. Gotowy do rozpoczęcia jazdy. EV, czyli Electric Vehicle. Tryb elektryczny, ready, czyli odpalony. Światła długie. Tryb automatyczny, czyli one też mogą się automatycznie przełączać między światłami drogowymi i światłami mijania. Tutaj nawigacja z dostępem do internetu z usługami Kia Connect. Napęd hybrydowy. Przepływ energii. Można również sobie ten wyświetlacz tak podzielić. Tu mieć jakieś swoje informacje. Dwufunkcyjny panel, albo klimatyzacja, albo multimedia i kamera. Dynamiczne linie, informacja z czujników, tu zresztą też informacja z czujników. Lusterko fotochromatyczne, system e-call. Fajna konfiguracja. Drugi poziom asystenta pasa ruchu, aktywny tempomat. System informujący o możliwości pozostawienia pasażerów na tylnej kanapie. Tutaj aktualny wybrany bieg. Kierownica oczywiście regulowana w dwóch płaszczyznach. Góra, dół i można ją oczywiście z tej perspektywy ciężko, ale można też ją schować lub wyciągnąć i w dowolnej pozycji zablokować. Tutaj łopatki do manualnej zmiany biegów. Światła z funkcją Follow Home, czyli jeszcze przez jakieś 15-20 sekund będą się świeciły. Możemy je oczywiście wyłączyć, czyli zamknąć samochód i drugie wciśnięcie przycisku zamknięcia powoduje natychmiastowe wyłączenie tych świateł. Ładna konfiguracja w tym kolorze. Ten pakiet stylistyczny black no wygląda obłędnie. Dziękuję za uwagę, dziękuję, że obejrzeliście film do końca. Panu Wojciechowi życzymy tylko przyjemności z jazdy. Dobrego dnia, trzymajcie się.
Kia, movement that inspires.